Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale można powiedzieć takie podsumowanie serii LEGO Minifigures Disney na moim kanale. I dzisiaj otworzymy sobie tylko jedną, tak, jedną, miałem w planach dwie minifigurki siedem jeden zero dwa cztery, ale dlaczego miałem w planach dwie, a kupiłem tylko jedną, to Wam za chwileczkę powiem. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Kupiłem sobie jedną saszetkę, miałem w planach dwie, ale kupiłem jedną, ponieważ wczoraj, jak grzebałem w tym wielkim niebieskim kartoniku, odnalazłem, moi drodzy, minifigurkę z serii dziewiątej i wczoraj pojawił się filmik, ponieważ był to naprawdę rarytasik. No i jeżeli chcecie zobaczyć, co tam trafiłem, to koniecznie odsyłam Was do tamtego filmiku. No ale dzisiaj spotykamy się z minifigurką z serii LEGO Disney, z serii, y, serii drugiej LEGO Disney, tak dokładnie. Z tyłu mamy jeszcze jakieś napisy, jak to zwykle bywa. Niestety te dłuższe opakowanie, przez co w większości jest tutaj powietrze. Chciałem wylosować dwie minifigurki, za chwileczkę Wam powiem, jakie to były, ale zrobiłem sobie niespodziankę i wziąłem losową, ponieważ była ta minifigurka z serii dziewiątej. Standardowo na opakowaniu mam napis LEGO Minifigures, tutaj jeszcze Disney, seria druga. Tak więc na początek wyciągniemy sobie samą karteczkę, żebym Wam pokazał, co chciałem jeszcze trafić. Tutaj już nie będę się rozwodził nad tym opakowaniem, ponieważ no z serii dziewiątej było troszeczkę lepsze. No dobra, o i już. Niestety ta karteczka jest już cieńsza od tej z serii dziewiątej. No i tak teraz tęsknię za tamtymi, bo były o wiele fajniejsze. No dobra, numer jeden mam w swojej kolekcji, robiłem odcineczek i był tu mój jeden z trzech must-have'ów z tej serii. Numeru dwa nie potrzebuję, ponieważ nie chcę, jak niektórzy, budować tego zestawu z, yy, z łódką Mikiego. Dalej trójka tych kaczorków i ja tutaj chciałem zapolować sobie na zielonego, ponieważ jest to mój ulubiony kaczorek. Wiem, że niektórzy mówią mi, żebym wziął sobie tego z książką albo z tą procą, ale że posiadam już te elementy i niezbyt lubię te książki, to moim ulubionym został tutaj zielony. Mamy również tego ich opiekuna, na ten, na tę chwilę nie pamiętam, jak on się nazywał, ale jego raczej mieć nie chciałem. Tutaj dwójeczka, y, Chip i Dale, zdecydowanie chciałem mieć tutaj tego gościa z nieco ciemniejszym odcieniem futerka, ponieważ również miał tego orzeszka, czyli fajny elemencik.
A ten woreczek w ilu już sztukach go mieliśmy, przynajmniej z tych świętych Mikołajów. Dalej Elza i Anna, no i moim pierwszym trafem z tej serii była Elza. Anny nie chciałem, w sumie Elzy też nie chciałem, ale tamtą minifigurkę wziąłem sobie tak, można powiedzieć losowo, tak samo jak w tym odcinku. Te dwie minifigureczki mam, nie zrobiłem z nich odcinka i może jeszcze zrobię odcinek z Aladyna, ponieważ posiadam również tego Gina z serii pierwszej Lego Disney Minifigures, tak więc może coś zrobię. Minifigurka numer trzynaście, nie pamiętam, czy robiłem odcineczek, ale takową minifigureczkę posiadam, tak więc przeszukam sobie moją historię filmików i jak nie nagrałem, to może nagram. Dalej mamy tego gościa z tarczą, no i jego również bardzo chciałem trafić. Dalej mamy tą kobitkę, ona jest spoko, ponieważ ma fajny ten czarny kwiatuszek na czarnej łodyżce. Ten gość jest ewidentnie bardzo fajny, jego również bardzo chciałem trafić, a z tych niemamocnych niezbyt. Tak więc chciałem sobie kupić jeszcze dwie minifigureczki, właśnie tę siódemeczkę oraz czternastkę. Tak więc mam nadzieję, że jakaś z nich się tutaj trafi. Ewentualnie może być ten zielony kaczorek albo ten gościu z, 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 tym, z tą twarzą kościotrupa czy coś takiego. No dobra, wysypujemy, sprawdzamy. No dobra, mamy tą kobitkę. Na szczęście nie mam powtóreczki, co jest dobre. Ok, ja ją sobie złożę na waszych oczach. Już teraz widzę, że są tutaj bardzo fajne malowania. I chyba zmienię zdanie na temat tej minifigurki, bo podoba mi się ona o wiele bardziej niż na opakowaniu. Włoski fajne, długie. O, i ten element kwiatuszka również jeszcze go nie miałem. I z tego co widzę, mamy cały kwiatuszek w elementach zapasowych, tak więc również ciekawa sprawa. Teraz troszeczkę zmienię kadr i za chwilę widzimy się z gotową minifigureczką. Tak prezentuje się postać numer piętnaście z kolekcjonerskiej serii Minifigures Disney, no i prezentuje się ona naprawdę fajnie. Dodatkowo w częściach zapasowych możemy złożyć sobie jeszcze jeden taki czarny kwiatuszek z łodyżką. Ten element jest naprawdę ciekawy, no ale przyjrzyjmy się samemu malowaniu minifigurki. Naprawdę jest ono bombowe, widać, że ta minifigurka jest jakaś biedna, pospinana z różnych starych materiałów. Dodatkowo, no zobaczcie, jaka szczegółowość na nóżkach z boku, również na druczki i inne z dwóch stron, tak więc bardzo fajnie. Tutaj również jakieś zacięcie, jakieś ubrudzenia, widać wcięcie w talii oraz biust, czyli jest to na pewno dziewczyna.
Z tyłu mamy również tutaj dalszy ciąg tych bardzo fajnych nadruczków. Tutaj ten kolorek nieco się różni, ale na to nie zwracam uwagi, bo może tak być. Są tutaj różne y, y, kolorki, włoski są bardzo fajne. Jeszcze takiego elementu nie miałem. No a twarzyczki. Pierwsza jest taka uśmiechnięta z widocznymi ząbkami, a druga uśmiechnięta bez ząbków. Tak więc zostanę sobie z tą twarzyczką. Naprawdę bardzo ładna minifigureczka, cieszę się, że ją trafiłem. Tak więc przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, czy zrobić jakiś mały vlog o tych minifigurkach z, yy, moi drodzy, Aladyna, ponieważ myślę, że jest to dosyć dobry temat na jakiś taki króciutki filmik, tak jak na przykład dzisiejszy, niedzielny. Napiszcie mi w komentarzu, ponieważ dla mnie wasze słowo się najbardziej liczy. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!